Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, zapraszam Was tak na szybkie takie urządzanie pokoju dla tych słodziaków, które nam tutaj, słuchajcie, doszły z aktualizacją, tak dla tych maluchów w rezydencji Johnson u Stelli. Oczywiście, że tak. Słuchajcie, jesteśmy u Stelli. Stella co prawda jeszcze jest u rodziców, zasiedziała się, <laughs> zasiedziała się, tak jest. A ten pokój jest to prezent od jej już tych dzieci, słuchajcie, które się wyprowadziły. Tak, jest to prezent świąteczny, taki spóźniony. Dobra, on już był, słuchajcie, w święta, ale Stella jeszcze o tym nie wie. Także po powrocie, kiedy wróci właśnie od rodziców, zastanie wspaniały pokój, yy, który został wykonany, wyremontowany tak przez dzieci, które tak strasznie kochają swoją mamę, tak jest. Yy, <laughs> Taki mam plan. Mówię wam o tym, ponieważ jak widzicie, Klotylda tutaj rządzi. Tak jest, Klotylda nadzoruje cały remont tego pokoju, e, więc nie patrzcie na kasę. Ja i tak mam w planach właśnie, jak Stella wróci do domu tu z dzieciakami, mam w planach właśnie odjąć jej, żeby znowu miała zero. Tak jak ostatnio, pamiętacie, ona wróciła, też miała zero. Bo mamy za dużo już tej kasy tu w tych stu dzieciakach, dlatego, yy, dlatego tak sobie, no, zaczniemy znowu od zera, namalujemy tam dwa obrazy, znowu będziemy mieli, nie, kasiurę. Yy, mówię o tym jeszcze raz, powtarzam, bo żebyście po prostu nie patrzyli na mm, kwotę, jaką tu mamy, prawda, do dyspozycji. Ja i tak sprzedawałam te meble, jak widzieliście na początku, te, które tu były, bo zamieniam po prostu ten pokoik minionkowy na pokój właśnie dla tych maluchów, które już niedługo się pojawią w naszej serii sto dzieciaczków. Kochani moi, pokój robiłam jakiś czas temu, dopiero dzisiaj miałam właśnie chwilkę, aby usiąść po pracy i nagrać komentarz. Traktujcie ten filmik bardziej na zasadzie takiego audiologu, bo ja mam wam parę rzeczy właśnie do przekazania, bo jak wiecie, ja... Mm, <laughs> sorki, nie wyciszyłam telefonu. Jak wiecie, ja nie nagrywam takich filmów, rzadko właśnie u mnie speed buildy się pojawiają, czy tam właśnie jakieś takie meblowanie, yy, yy, no, pomieszczeń i tak dalej. Jednakże stwierdziłam, że teraz to będzie dobry pomysł właśnie. Sobie pooglądacie. Ja już nie będę tego musiała pokazywać, prawda, na, na filmie i marnować czasu. Znaczy marnować czasu, no bo niektórych po prostu to nie interesuje, nie? A ja zawsze się tam rozkminiam i pokazuję te pokoje, jak zmieniłam i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, yy, będzie to korzyść, no. Będzie to <laughs> korzyść z tego dzisiejszego filmu, bo ja sobie pogadam do was, yy, parę rzeczy wam właśnie powiem. Yy, w międzyczasie wy sobie zobaczycie właśnie zmiany, jakie Będą w rezydencji, w rezydencji, przepraszam, Johnson. Słuchajcie, kochani, długo mnie nie było, wiem, wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Właśnie chciałam wam powiedzieć, yy, że, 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 że dziękuję wszystkim, którym się chciało wejść na Facebooka i zobaczyć w ogóle, o co chodzi. Ja tam napisałam właśnie, że mnie nie będzie, dlaczego mnie nie będzie i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak bardzo dużo osób yy, i tak non stop, słuchajcie, zawalali mnie komentarzami, wiadomościami i tak dalej, co się dzieje, dlaczego mnie nie ma i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, Facebook, nie trzeba mieć konta, powtarzam jeszcze raz, yy, aby wejść, zobaczyć, przeczytać sobie. No i tyle, kochani, i tyle. Tam na Facebooku wszystko było napisane, że będę miała przerwę i tak dalej, i tak dalej. Kurde, wiecie co? Muszę ogarnąć trochę tę serię. Mam straszne zaległości. Ostatnio w ogóle nie mam czasu na nic, przyznaję. Pracuję teraz na troszkę innych warunkach, muszę wam powiedzieć, i pracuję więcej i dłużej. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Więc brakuje mi cholernie czasu aktualnie na cokolwiek, słuchajcie. Dlatego też taka przerwa na kanale i właśnie hmm, muszę się pozbierać, ludzie. Muszę się wziąć, ogarnąć jakoś to, kurczę, nie wiem, te serie właśnie moje. Yy, postanowiłam właśnie już zacząć, jak widzicie. <laughs> Zaczęłam, tak dobrze, i krok do przodu. Yy, zaczęłam już coś robić właśnie w tych simach. Yy, zrobiłam pokój dla naszej Steli. Słuchajcie, bo właśnie chciałam się was zapytać, co robimy z tym wyzwaniem, kurde, bo ja się tak zastanawiam teraz ze stu dzieciaczków, tutaj mówię o stu dzieciaczkach, stu dzieciaczków, tak, język mi się plącze, sorki. Mówię tu o naszej Steli właśnie i tym wyzwaniu. Co robimy z tymi toddlerami, kurde, bo hmm, to wyzwanie <laughs> będzie trwało wieczność, jakbyśmy mieli iść tak jak w trójce robili. Oni tam chyba wszystko musieli, yy, wszystko na maksa musieli rozwinąć tym dzieciom małym, prawda? Jak się nie mylę. Yy, jakie macie właśnie pomysły odnośnie tego, żeby to miało jakoś ręce, słuchajcie, i nogi? Yy, chodzi mi tu o te toddlery, o te małe dzieciaki. Yy, co im rozwijamy? Może, słuchajcie, po jednej jakiejś tam właśnie, po jednej, no Asia, wygadaj się, umiejętności na maksa, albo, bo tam chyba maksymalny poziom jest piąty, jak się nie... Czy wy wiecie w ogóle, że ja jeszcze nie pograłam nawet tymi słodziakami? Czy wy to wiecie, ludzie? Mówię wam, nie mam na nic po prostu ostatnio czasu i jeszcze nie zdążyłam się po prostu, po prostu i po prostu tak nacieszyć tymi dzieciorkami. Masakra jakaś, będę się po prostu, tak znowu po prostu, sorry, dawno do was nie gadałam i widzicie, będę piszczeć, słuchajcie, i się rozklejać na ten, na serii ze stu dzieciaków.
Yy, bo dopiero wtedy będę miała okazję <laughs> właśnie pograć nimi trochę, tymi pimpkami małymi. A są przesłodkie, bo widziałam właśnie u Tuli. Yy, troszeczkę w kasie tam pogrzebałam, że tak powiem, bo musiałam zobaczyć właśnie, poodmładzałam wszystkich z moich serii, słuchajcie, Solwek, Biankę, Kiję i tak się uśmiałam, jak słodko wyglądają, to jest niemożliwe. Yy, strasznie podoba mi się właśnie, yy, strasznie mi się podoba to, że doszły te zęby. Tak, że doszły zęby w Simsach, że można mieć aparat, że można mieć szparę między zębami. Mega mi się to podoba. Jeszcze jakby zrobili różnicę wzrostu, czego powiem wam zawsze brakowało mi w The Sims, to bym była po prostu w niebo wzięta, kochani. E, coś chciałam wam jeszcze powiedzieć, tak, a nie skłamać. E, słuchajcie, no, bo tam tyle osób mi pisało, Asia, Asia, aktualizacja, dzieci, jeszcze, jeszcze do dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj rano jeszcze przed pracą weszłam, patrzę, komentarz, jeszcze Asia w aktualizacji, dzieci są. Słuchajcie, ja wiem, ja wiem, ja to wszystko ludzie wiem. Gdybyście weszli na mojego Facebooka, to byście też wiedzieli, że ja wiem. Tak jest. <laughs> E, kochani, i jeszcze co do Lilki i Aśki, bo tu też mi przy... same przypominajki, same przypominajki z was, słuchajcie. Pamiętam, tak jest, ja wiem, Lili i Aśka powracają w wielkim stylu, tylko chwilka, słuchajcie, musimy zakończyć serię z Bianką i z Kiją. Ja myślę, dwa, maksymalnie trzy odcinki zrobimy jeszcze z Bianką i z Kiją. Zostawimy sobie dziewczyny, niech sobie tam żyją, prawda, w tym mieście. A my wracamy, jak najbardziej wracamy, słuchajcie, do, do Aśki i do Lilki i cieszę się niezmiernie po prostu z tego powodu, bo uwielbiam, uwielbiam dziewczyny. Biankę i Kiję też, ale kurde, Lili i Asia, Lili i Asia, wiecie, z nimi, z nimi mieliśmy więcej przygód, dłużej graliśmy, nie wiem, jakoś tak, jakoś tak strasznie tęsknię właśnie za dziewczynami. Coś jeszcze, coś jeszcze mam, miałam powiedzieć, moi drodzy. Kurde, patrzcie, ja zawsze sobie mówię, muszę sobie zapisać, muszę sobie zapisać, co mam powiedzieć i zawsze tego nie zrobię, zapomnę sobie zapisać i zapomnę potem wam coś powiedzieć, ale, ale to nic straconego, wiecie co, bo jeszcze w tym tygodniu chciałabym wam wrzucić nadnaturalnego kasa. Tak jest. O właśnie, a propos jeszcze nadnaturalnego kasa. Kochani, Nadnaturalny Kas to nie jest jakaś tam seria taka, która się ukazuje, nie wiem, raz w tygodniu. Zresztą, zresztą chyba żadna <laughs> seria się u mnie nie ukazuje raz w tygodniu. Aktualnie to żadna e, się nie ukazuje nic. E, dlatego też proszę was, żebyście mi nie wypisywali, nie pytali się w komentarzach, czy jest zawieszona, co jest grane, tyle nie było, tyle a tyle, wyliczacie dni. Bo to jest seria taka randomowa, typowo randomowa. Ja muszę mieć chęć, ja muszę mieć ochotę, ja muszę mieć wenę, żeby usiąść i coś tam pogrzebać w kasie, coś tam zrobić, coś stworzyć. A czasem mi się po prostu nie chce, nie mam na to ochoty, więc nawet się za to nie łapię, bo wiem, że mi wyjdzie jakieś tam po prostu badziew, o, że tak powiem. Dlatego nawet się Słuchajcie, za to nie zabieram, ale teraz y, mam ochotę coś stworzyć. Mogę wam od razu powiedzieć, słuchajcie, będzie to zima, tak jest, spoiler, spoiler. Będzie to zima, bo jak wiecie, ja chcę mieć wszystkie nadnaturalne, yy, nadnaturalne pory roku. Chcę mieć tak. Chcę mieć wszystkie pory roku w tym nadnaturalnym kasie, o tak. Będzie to zima i znowu to będzie babka, to już zaznaczam, znowu będzie babka. Miał być facet, ale facet mi się nie, w, yy, nie wpasowuje mi się po prostu teraz ten klimat zimy i zrobię sobie go może później, chyba że jakiegoś dziadka, dziadka mroza tak walnę tam do tej <laughs> zimy. Nie no, żartuję. Słuchajcie, ale no powiem wam od razu, że zrobię zimę, tak jest, już się tak przymierzam. Więc jak jeszcze o czymś wam tu zapomnę powiedzieć, to na pewno jeszcze tam pobeblam wam na tym nadnaturalnym kasie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie na mnie, że wam powiedziałam, co stworzę, prawda? <laughs> Że będzie to zima. Nie, no myślę, że nie. Myślę, że mi wybaczycie. Co ja tu robię, moi drodzy? Co ja tu robię? Coś tu się bawię z tymi krzesełkami, ale już wam mówię od razu, że nie będę dawać tu tych krzesełek, bo jedno krzesełko, właśnie ta świnka jest na dole w kuchni yy, u Stelli i stwierdziłam, że tu nie będę dawać yy, tym pimpkom yy, tych stolików. Coś tu pozmieniam, coś tam porobię. Kurde, trzy godziny robiłam? No trzy godziny, słuchajcie, siedziałam chyba do pierwszej, po pierwszej jakoś w nocy skończyłam właśnie ten pokoik i, i, i tak jest jeszcze tak nie do końca, słuchajcie, zrobiony, że tak powiem. Yy, teraz jak tak patrzę właśnie, jak tu to robiłam, to stwierdzam, że chyba dam, bo na początku widzieliście tam na okna dałam te motylki białe i chyba je dam, bo normalnie ich nie ma, bo stwierdziłam, że to będzie za dużo, ale chyba jednak je dam, bo, bo nawet fajnie to wyglądało. Czasem właśnie jak się patrzy tak później na coś, yy, to jakoś tak właśnie dociera do nas, że jednak to było dobrze, a, a zmieniliśmy coś, nie? No. Yy, no to jak, jeszcze się was pytam właśnie jeszcze raz, jak myślicie, co robimy ze Stellą tutaj z tym wyzwaniem? Po jednej, jednej jakiejś tam tej umiejętności będziemy rozwijać dzieciakom na maksa albo na przykład do trzeciego poziomu może, co? Kurde, bo to będzie trwało, słuchajcie, wieczność. Masakra będzie po prostu, masakra. Cieszę się niezmiernie, że te dzieciaki doszły, ale Holender jasny. No, tak się rozwlekłam, wiecie, w tym wyzwaniu, bo ja zamiast jechać, ale nie chciałam, właśnie zawsze, zawsze tego unikałam i powtarzałam wam, że nie chcę tak jak maszyna, nie chcę jak, kurde, wiecie, hurtownia dzieciorów. I się, ale się za bardzo rozlazłam, za bardzo się rozlazłam, słuchajcie, bo robię pełno takich bonusowych jakichś odcinków, wiecie, oni wyjeżdżają, coś tam, coś tam. Właśnie, jeszcze a propos tego, co wy na to, żebym teraz pograła chwilę właśnie sama Stellą, żeby Stella zaszła w ciążę, dojdziemy, dojdę sobie już sama z nią właśnie do tego trzeciego trymestru i urodzimy już na tym odcinku, który pojawi się teraz jakoś, <laughs> teraz jakoś, to już Stella by po prostu urodziła, nie? Żeby to miało, słuchajcie, żeby to szło do przodu.
Ym, co myślicie? Mogłabym tak zrobić? Dajcie mi znać właśnie w komentarzu. Z jakiegoś tam gościa, z jakiegoś tak, z jakimś gościem tam zajdziemy w ciążę ze Stellą. Yy, pokażę Wam najwyżej go później na zdjęciu, nie? Wstawkę taką dam właśnie w filmie. Yy, kochani, jeszcze tylko tak yy, nadmienię, wiem, że te małe dzieci nie mogą korzystać z tych stolików do malowania. Wiem, wiem to, ale i tak postanowiłam dać, bo jakoś tak mi się fajnie tutaj wpasowuje w ten pokoik. A może któreś ze starszego rodzeństwa sobie przyjdzie tu porysować, nie? No, tylko tyle chciałam Wam powiedzieć. Dobra, moi drodzy, ja uciekam. Jak zapomniałam o czymś powiedzieć, to informuję Was jeszcze raz, że pojawi się jeszcze nadnaturalny kas właśnie i tam dopowiem co i jak, jak coś zapomniałam, bo kurczę, nie wiem teraz. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, taki przegadany totalnie, no ale co. Pa, pa kochani, buziole.